Cześć YouTube, kolejny raz D J Marek z Diodus Events. Właśnie wjeżdżam, wjeżdżam na salę w Obrze, a właściwie to za salę w Obrze i tutaj mamy do przygotowania urodziny. Jestem tutaj chyba trzeci, może czwarty raz. Filmik dzisiaj raczej krótki, no bo wiecie, nie będziemy wałkować, a na pewno już wam to nagrywałem, także, także znacie miejsce na pamięć, to dzisiaj będzie, będzie krócej trochę. Właśnie tutaj wjeżdżam koło straży i chyba, mam nadzieję, że będzie można te wejście z tyłu tutaj otworzyć, tak jak zawsze. Trochę się tu pozmieniało. <laughs> Trochę się tu pozmieniało i mam nadzieję, że będę mógł tędy sobie wnosić, bo no na pewno to będzie wygodniej niż, niż tam z przodu. Dobra, yy, idę obczaić. Idę obczaić, czy mi tutaj otworzą, a was zapraszam do oglądania. No i już otwarte, także, e, także już wam pokazuję tutaj w środku, czy tu się coś zmieniło? No nie wiem, tak jakoś inaczej. O, tutaj jakiś, jakiś sprzęcik stoi, zaraz wam pokażę. Nie, chyba się nic nie zmieniło. Światełka ktoś tutaj zostawił. Co to za światełka? Aha, to są po prostu takie doświetlacze, jak ja mam, jak ja mam zawsze na parking. <laughs> Także tym razem tylko to. Tylko to mogę wam pokazać, bo jakiegoś nagłośnienia to tutaj, to tutaj chyba nie ma. Mogę wam tu jeszcze na zaplecze spojrzeć. Nie, nie ma nic. Także, także filmiku o, o innym nagłośnieniu spotkanym na sali nie będzie. Tylko jest o światełkach. Jakie są mocne? Pięćdziesiątki niby. O, może czasem. Dobra, no nic. Idę wnosić i lecimy. Tutaj na szczęście jak te drzwi się udało otworzyć, to nie mam daleko do noszenia. Więc spoko. O, buteleczka wywalona. Dobra.
A, przyczepkę mam wymytą w środku. Aż jasno. <laughs> Aż jasno się zrobiło. Wiecie co, jak chcecie, to możecie podpowiedzieć, bo jeszcze nie wszystko mi się udało. Tutaj takie jeszcze są ślady. Może ktoś z was ma izotermę. To jak macie izotermy i wiecie, czym domyć takie czarne, czarne ślady, to możecie podpowiedzieć, ale generalnie zdecydowaną większość udało się zmyć. I jest bardzo ładnie, aż się błyszczy. No. Tam góra, no to praktycznie wyszło superowo nad, nad tą listwą. To to wyszło wszystko super i sufit. No a ten dół tutaj jednak no troszeczkę jest jeszcze przybrudzony gdzieniegdzie, ale za bardzo żadne płyny mi nie chciały tego, tego zmyć, także, także nie wiem, będę jeszcze próbował. No i podłoga ładnie wymyta. Także czyściutko i pachnąco. Te listwy aluminiowe już się ładnie błyszczą. Może nie idealnie, ale, ale lepiej niż było. Jeszcze tak parę razy umyć i, i by były jak nówki. No i kratownice wszystkie wymyłem. Te tutaj, no i, i te. Na razie nie było czasu, żeby więcej rzeczy tutaj y, czyścić i myć. Resztę sprzętu może innym razem. No. Także okej, dobra. Biorę się za, biorę się za wnoszenie. No, większość już mam. Większość już mam wniesione. Yy, Kolumny jeszcze chyba i głowy. I jeszcze walizeczki yy, z laptopami z samochodu. Tak. Odsłuchu dzisiaj nie biorę. Ech, co ja go tam będę dźwigał? Stwierdzam, że dziś nie będzie mi potrzebny. Yy, dobra, kolumny. Okej. No, zawiozę sobie te kolumny. Nie wiem, czy coś tu jeszcze będę potrzebował, może jakiś przedłużacz to sobie wezmę. I no, no i te głowy i to będzie wszystko. Tak, także dosyć sprawnie poszło. No, jak nie ma schodów, to jak nie ma schodów, to zawsze idzie sprawnie. <laughs> No, mam wniesione. Jeszcze się muszę zastanowić, gdzie samochód postawię, bo trochę się tu ostatnio pozmieniało na zewnątrz.
Eh, na razie niech stoi tak jak jest. No, tak pomału wieszam, wieszam. Także coś się dzieje cały czas. <laughs> Kabelki muszę sobie poszykować. Strobola stąd wydostać. Był już nawet pan organizator. Zobaczyć, czy na pewno D J przyjechał. Dlaczego miałby nie przyjechać, no jak umówieni? To przyjechał. <laughs> Okej. No, sporo już mam tutaj zrobione. E, oświetlenie już praktycznie mam. Nawet już uplighting tutaj sobie z tyłu zrobiłem. E, zostaje mi tylko nagłośnienie do podłączenia. No i w ogóle włączenie wszystkiego do zasilania. Zasilanie wydaje się być spoko, bo mamy tutaj te pierwsze trzy bezpieczniki. Wszystkie są B szesnaście, czyli mamy trzy, y, trzy osobne B szesnaście i to jest tak. Pierwszy, drugi i trzeci. Także, także powinno być spoko. Y, no, y, kable do kolumn jeszcze sobie wezmę i przedłużacz.
Nie wiem, czy mi starczy ten. Jeżeli nie starczy, no to będę musiał iść jeszcze do samochodu i jeszcze trochę przedłużyć. Tutaj mam pięć metrów i muszę go puścić tak stąd, tu, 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 tu. I żeby mi starczył tutaj, więc hmm, może czasem nie starczyć. To najwyżej będę przedłużał. I tak samo ten od nagłośnienia. Tutaj mam też pięć metrów. Chcę go podłączyć tu. No i musiałby starczyć tutaj, więc zobaczymy. No dobra, mam gotowe. Możemy odpalać. Kabelki mi starczyły jednak bez przedłużaczy. Puściłem tak, najkrótszą drogą. Tu nikt nie będzie chodził. Ja też tu nie będę praktycznie chodził, więc nie będą przeszkadzały, że leżą na środku. Nie puszczałem ich tak, tylko po prostu najkrótszą drogą, ale starczyły mi, dzięki temu nie muszę przynosić przedłużaczy. Będzie mniej zwijania, mniej sprzątania później. Dobra, to co? Podłączamy. Tak, dym i światła mam tutaj razem. Nagłośnienie będzie osobno i uplighting osobno. Ok, uplighting. Jest, działa. Wszystkie? Wszystkie. Mm, nagłośnienie. O, tu będzie bliżej. Tak. I światła.
Okej. Ruszyły. Ruszyły chyba. Tak. Dobra. Tutaj jest. Tu je sobie schowam. Nie będzie ich widać. O, no i super.
Okej, auto mam przeparkowane, to chodźcie na salę zobaczyć, jak wyszło. Wszystko jest gotowe, więc to tyle na dziś. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć! No, jest piąta zero zero, jak wyjeżdżam ze sali. Idę jeszcze szybki obchód zrobić dookoła. Wszystko już mam załadowane. Tylko idę obejrzeć, czy wszystko działa i czy dobrze zamknięte. Jest ok. Jest ok, także można jechać. Za niecałe pół godzinki będę w domu. Tu jeszcze sobie sprawdzę to.
Dobra. Okej. Dobra, to tyle na dziś. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć. Jeszcze ostatni rzut okiem na salę w Obrze, tutaj z tyłu. I tu objeżdżam tą samą drogą, co przyjechałem, tutaj koło straży. Przyczepka w lusterku. I wyjeżdżamy na drogę. Kurde, może bym tu na skróty pojechał? Nie kombinuj, jedź normalną drogą. Dobra.